Siemano wszystkim, tutaj ja Damian, a ze mną dzisiaj jest...
Robex!
Właśnie, a to już drugi odcinek z naszej serii Lego Star Wars 2. To tak, Robex. Niestety zmieniłam się w Artiego, bo ta baba gdzieś poszła, niestety. To mój kuzyn pozabiera tych debili.
Stery? Okej, nie widzę.
Dobra. Niech on spada do przepaści. Mój kuzyn tego drugiego.
Ja biorę czerwonego.
To
Ty co zabierz tego żółtego.
nie biorę czerwonego.
Ja biorę czerwonego.
Nie kłóćmy się na nagraniu.
Dobra.
Ja biorę czerwonego.
Ja.
Słuchaj, ja krowo.
<laughs>
Moje nagrywanie. No krowo jedna!
No, a to co za różnica, kogo mamy?
No właśnie, dużo.
Ja pierdzę czerwony, bo ja bardziej lubię.
Jakby co, dlaczego tak za daleko nie jesteśmy? Dlatego, bo oczywiście ten odcinek <laughs> robiliśmy po tamtym. Ej, stary, stary, puść go tam do mnie. Zabierz go do mnie.
Może skoczy zawsze. No geniuszu. Dlaczego oni za mną drepczą?
No bo na WASD to jest główna postać, nie?
A dzięki, nie musiałem się męczyć, chociaż bardzo lubię parkura.
Tam, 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 taron, ton, toron.
A nie fajnie, a wiesz czemu?
Czemu?
Bo czerwony jest uśmiechnięty, ja chcę żółtego.
Pam, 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 pieprz się.
A fucking...
No zbieram forsę dla nas.
A ja nas ochraniam!
Forsa ważniejsza. Tan, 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 tan. Zarządzamy tym wszystkim, yo, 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 yo. To jest nagrywanie, a nie jakaś zabawa. Przecież żartuję, to jest zabawa. No, jaka krowa. Nie dała mi dokończyć. Chroń mnie, mam cały majątek. Ja pan.
Motherfucker! Moje serduszko! Moje!
Ej, stary, ja mam dwa serca.
Bo ja mam dwa serca.
Ja, po bokach, debile.
O, serduszko, serduszko.
Stary, ale ja mam, patrz ile ja mam serc. O, już mam trzy.
Całe.
Trzy mam.
Ty masz całe.
A, no cholera jasna. Sorry. To ty to buduj, ja cię tutaj będę osłaniał. Ała, co mi...
A to było tak dla przypomnienia, jak ja się czuję.
Dobra, chodźmy.
A że z tego kasa nie leci. I za tym czeka na nas prawdziwa niespodzianka.
Wiecie co, to ja będę co chodził Artrim. Może się zmienimy, że ja teraz będę chodził Artrim w takich sprawach, a Robert będzie chodził. A Robex będzie chodził właśnie tym panem Balanga. Siema, jak tam impra?
A nie jestem złotą puszką.
Trudno, ja byłem zawsze.
Nieważne.
To teraz ty...
Ani mi ukradli najlepsze postace.
Dobra, co oni tu mają? Niemcy.
Dlaczego oni ciągle ręce te mieli?
Niemcy.
Przecież my już ich pozbawiliśmy życie prawie.
Spoko, idźmy do złotej puszki.
Nie zabieraj mi czerwonego. No wiesz co?
Dobra, chodźmy.
Nah, byłem tego całkowicie pewny.
Wow, to jest moja tam. Dobrze, to teraz ja idę.
Bo skoro tutaj jest takie coś, to dlaczego? Fuck, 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 fuck.
Znaczy...
Och, dobra.
Filmik. Dobra, to my lecimy kapsułą w tym momencie.
Tak, lecimy kapsułą. Dobra, tak się to zakończyło.
Ale tak na serio to byłem ja, ale spoko.
Nie, właśnie dlatego zawsze jestem czerwony.
Oj tam, oj tam.
Płyta z nagraniami jest u Damiana. A ja jestem złotą puszką, która zawsze się myli i zawsze ma rację i nie wiem, o co chodzi.
No. Nie, ona zawsze ma rację.
No, zawsze ma rację. Ale też często robi głupoty, bo pomachała do jakiegoś wrecie. A nie, to właśnie ty się pierwszy pomyliłeś. Ty się pierwszy pomyliłeś, a nie coś tam w tym stylu, że ja znowu miałem rację.
Tak czy inaczej, mniej ciebie zamkną. No właśnie o tym gadałam.
A nie, to znaczy, że ja popełniłem pierwszy błąd, bo ja byłem tu pierwszy, okej. I to jest
Pierwszy złoty klocek.
część piąta i szósta odblokowana, ale mnie to wali.
Sympat Krebiel.
C3PO, R2D2, R2D2.
RTD2.
I mamy prawdziwego Jediego. Prawdziwy Jedi Freddy.
Yeah! Suma naszych monet to
I obok blokowaliśmy tajną, fajną, złotą skryptę, w której
pierwszej misji 770 znaczy dwie monety.
I wiecie...
Dobrze poszło.
Idzie to było dobrze?
<laughs> Jeszcze 97 misji. To tak, kontynuujemy historię.
I ja ostatnio z takim innym...
I my już chyba tutaj to
No tu, tak.
zaczynamy, zapisujemy gierkę.
Też z takim innym gościem odkryłem, że jeżeli zbierzemy wszystkie złote klocki w jednym rozdziale, otworzą nam się drzwi, we której zarobimy kupę forsy.
Dobra, wiecie co? Możliwe, że za chwilę chyba się... Może tak zrobimy, że teraz kończymy odcinek po tym filmiku. Chyba że spytamy się Robexa.
No, najlepiej tak. Ile 2 minuty.
Spoko, to po tym filmiku kończymy odcineczek. A oto moja prawdziwa postać.
Ja jestem całkiem podobny, tylko że ja jestem bardzo, bardzo sexy i mam pistolet.
<laughs> No dobra, jakby co, to... Tak naprawdę to jestem też w realu blondynem, ale ciemnym niestety. O, mój wózek.
Siema.
Aha. A wiecie co?
I chyba dojdzie do tego, że ja zajdę na tym dziadkiem. Nie! Właśnie mi się przypomniało. Damian, to ty będziesz dziadkiem.
Ale zmienimy to.
Ale nie wiem, ale jak.
Odłączysz się. Dobra, to by było na tyle. To my was żegnamy i do następnego odcinka. Na razie i siema!
Pa, pa!